Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not the stranger tonight?
Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia, ze mną jest Piotrek.
Hejka.
I gramy sobie wesolusio i beztrosko w Don't Starve Together. A jestem właśnie tutaj sobie na bagnie i czekam na darmówki, ale
Gdzie jest? Lecę po Glomera.
tak,
Chciałem powiedzieć ci, że masz bardzo sympatyczne przywitanie i takie
ogarnięte.
ogarnięte. Ale masz je tak wyrobione, że ja mam wrażenie, że jak ja mam wyrobione jakieś przywitanie, to brzmi sztucznie, u ciebie to brzmi naturalnie i to jest takie fajne.
Czy wiesz co? Biją mnie w tym momencie mermy, dużo mermów. Ja z nimi biegam po bagnie, bo chcę ogólnie wydropić z nich jak najwięcej, a miałam się zająć zupełnie inną rzeczą.
<gasps> Poszedłem w tę stronę. Przypał.
Tam chyba możesz sobie jakoś na mapie włączyć taki znacznik z altem czy coś takiego, czy tam z kontrolem. Sobie zaznaczyć kierunek pójścia w daną stronę.
Tak? Jest coś takiego?
No, jest coś takiego.
Wow! Ale genialne.
Tylko nie nawal zbyt dużo tych znaczników. <laughs> Ała, ała.
<laughs> Dobrze. Co ała?
Nic, macki, te mermy.
A dobra, myślałem, że śmiechem wszedłem na przester. <laughs> Jezu, ja się wystraszyłem. Ej, ale nie wiedziałem o tym, że jest coś takiego.
No widzisz.
Człowiek uczy się całe życie.
O Don't Starve? Tak.
Tak, <laughs> masz aktualnie więcej wartości wiedzowej na odcinku niż przez resztę odcinków naszych.
<laughs> To jak przy tym odcinku, jak mordowaliśmy bez tego brukania ostrza Indora.
A to też była jakaś wiedza. Trochę taka <clears throat> kłóciłbym się, czy poprawna politycznie, ale
Żeby go otruć po prostu, ale gra daje ci takie możliwości, więc należy z tego korzystać raczej.
wiesz, życie też mi daje możliwości, żeby kogoś otruć, ale nie jest to poprawne politycznie i nie powinno się tego wykorzystywać.
<laughs>
<laughs>
Ale wiesz, no życie to nie jest gra akurat.
No. A jakbym chciał, żeby to... O Jezu, jakbym chciał, ile bym resetował. <laughs> Ile złych decyzji bym cofnął.
Znaczy, wiesz co, ogólnie w zasadzie tak się ostatnio zastanawiałam, czy jeżeli miałabym ogólnie, nie wiem, takiego rollbacka w swoim życiu, prawda, do wykorzystania nawet jeden raz, prawda, czy mam w tym momencie jakieś takie miejsce, gdzie chciałabym wrócić ogólnie?
Mhm.
Żeby się zrollbackować.
I doszłaś do wniosku. Doszłaś do wniosku.
Że absolutnie nie.
Ja w sumie też, bo jest git, jest dobrze tak jak jest, a może być gorzej. <laughs> Więc tylko gdzie był teraz ten typo?
Niedaleko Króla Świniów, wiesz?
Okej.
Ale jesteś w dobrym miejscu.
Tam się go ścieżka. Speed boost.
Idź do Króla Świń szybko, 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 szybko.
Wiem, już nawet sobie chyba przypomniałem, gdzie jest ten... Jest, widzę go. Nie!
Nie zdążyłeś.
<laughs> Nie! Czekaj, mam jeszcze czasu trochę, ale... Naprawdę przez króla biegła ścieżka?
Tak.
O, tu są wilkołaki. O, ho, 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 dobra.
Zdążyłeś.
Nawet jakbym chciał, to nie zbiorę tego glomera, bo one mnie utłuką. Chodź tu! Nie! Nie wracaj tu, nie! Gdybym nie hostował serwera, to bym wyszedł. <laughs> Czemu tu nie ma jak w zwykłym Don't Starve, że są dwie północy?
A ja się właśnie dowiedziałam, że jak ogólnie miałam jeszcze żywą rybę w ekwipunku, jak ją zamordowałam, to ogólnie dostałam za nią duszę.
Tak. Jaka ta gra jest świetnie szczegółowa. Dobrze, że w takich kwestiach.
Mhm.
Dużo borówek.
A ja szukam kamyczków.
No, mam 23 kamyczki.
No bo ty poszedłeś na wycieczkę, a tam trzeba by zostawiać te garnki, lodówki.
Kot się wkurzył, wszedł do swojej dziury.
Wiesz co, ja cię nie chcę straszyć, ale lód się już zaczął pojawiać.
<clears throat> Ja się nie boję.
Musimy morsy znaleźć, wiesz?
Słuchaj, ja mam brodę.
Ja sobie zaraz zrobię czapkę. Tylko trochę pająków poubijam.
<clears throat> Glomer, przyjacielu.
No, mam 19 kamienia. Będę miała chyba na 3 garnki. Ty zaraz mi na czwartego przyniesiesz.
Dokładnie. Biegnę do domu. I biegnę z 8 mięsami potwora i 9 boróweczkami.
Przepysznie. Coś tam sobie ugotujemy. Nasze borówki chyba już powinny wyrosnąć niektóre.
No, one rosną tak do 4 dni. Coś wszystko tak rośnie 3 dni, 4.
3-4 dni, no. Jeszcze mam kilka kupek i tutaj muszę ten... Co za merm?
Co się stało?
Ja biegę sobie nam po ogródku merm.
Jaki gówno.
Jeszcze nikt go nie pogłaskał.
Jeszcze.
Jeszcze.
Zaraz będzie auć. Się skończy zabawa.
Okej. Refein.
Poruszmy jakiś temat, bo dobrze nam idzie dyskusja.
Może gotowanie, bo garnki właśnie robię.
Okej, nie mam żadnego pojęcia o gotowaniu, więc się wypowiem.
Mhm. A jaką masz ulubioną potrawę w Don't Starve?
W Don't Starve szczerze, ostatnio polubiłem garnki.
Mhm. Ja najbardziej lubię szynkę na miodzie i pierogi.
O, oczywiście rodowity Polak też lubi pierogi, ale chodzi mi o to, że garnki są takie, że ja wezmę sobie garnek jeden, pójdę na jakąś wyprawę, poczekam do zera głodu i po prostu sobie zjem.
I się napełnisz. Mhm.
I tyle mam zmartwienia się o jedzenie. <clears throat> A tak inaczej to zwykłe standardowe meatballsy chyba.
Mm.
Jakby...
Ja bardzo lubię gotować i w życiu takim poza graniem i w Don't Starve też lubię gotować.
To chyba dobrze, żeby mieć pasję, nie?
Znaczy nie powiedziałabym do końca, że gotowanie to jest do końca taka moja pasja życiowa, <laughs> ale
Bardziej jedzenie tego, co ugotujesz, okej.
żeby po prostu przeżyć.
Żeby nie umrzeć z głodu. A?
No, całe życie to Don't Starve.
Dokładnie. <laughs> Ten studia to taki Don't Starve na trudniejszym poziomie, nie?
Ja już przeżyłam. Wystarczy.
Bardzo głodowałaś?
Na studiach? Nie. Spotykałam się z kolesiem, który miał masarnię.
Bardziej... O.
<laughs>
<laughs> Super. Cześć, mam kamienie i... Jaki garnek!
No mówię, że buduję.
Pozwól, że coś ugotuję, bo umieram.
Ja też. Odsuń się, bo chcę drugi taki postawić. <laughs>
Już. Starczy.
Tak.
Psst. Psst. Taka dzida tylko wystaje.
Włożę jedno mięso z potwora do tego garnka, a ty dołożysz tam 3 borówki. <laughs>
Jasne, że tak. I patrz, nawet tu będą 3 borówki i jedno mięso.
Fantastycznie. Ja jeszcze mogę kolejny garnek zrobić.
Co to za... Słodkiego nigdy nie odmówię.
Refine. To chyba można powiesić
Porozmawiajmy o diecie.
o diecie.
Trzymasz jakąś dietę?
Nigdy nie byłam na żadnej diecie.
Znaczy inaczej, jesteś na diecie jem wszystko?
Tak dokładnie, o to chodzi.
Ja jestem na diecie dużo smaczniej niezdrowo.
<laughs> Znaczy, ja wiem, czy niezdrowo i tak dalej. No, szukam miejsca, gdzie mogę gara postawić.
Znaczy wiesz, ja na przykład mam tak zwanego tasiemca w brzuchu, czyli nieważne ile zjem, jestem chudasem. Chuderlakiem całe życie. Jest ze mną aż tak źle.
Trochę zazdroszczę, bo ja tylko powącham coś słodkiego i już czuję, że mam 2 kilo więcej. <laughs>
Serio?
Ale szybko potrafię zrzucić ogólnie.
To chyba się liczy. Czemu umierasz?
Bo głoduję.
No w sumie logiczne, no. Przydałby się taki mod w prawdziwym życiu, który pokazywałby ilość zdrowia.
No to tylko... A może koalefanta zjemy?
Żywcem?
Mhm. Czekaj, niech uśnie.
<laughs> Luli, luli.
Już mu śpiewał. O, jest!
Arr. No widzisz, od razu zasnął. Już wolał tego nie słuchać. <laughs> Ej, ale to w sumie nawet trochę w klimacie Króla Lwa, nie? To zwierzę.
Krąg życia i tak dalej.
<laughs> The Circle of Life. A, ktoś nie ma miejsca na jedzenie.
A ja się mogę nażyć duszami. <laughs>
Lodówkę bym zrobił.
Jeszcze nie, jeszcze jeden garnek. Masz tam jakiś węgiel jeszcze?
Wow, węgiel? Proszę. Jestem ze Śląska w końcu.
Naprawdę?
Tak. A co?
A ten, ja po śląsku tylko wiem, jak się nazywa ten...
<laughs> Nie znam śląskiego.
Ojejku, kosz na śmieci, to jest Hasiok.
Tam dziecko na imię Hasiok.
Hasiok.
Brzmi jak fajne imię, nigdy się nie dowie, jak bardzo ma przerąbane.
Chyba że mu babcia powie albo nie wiem.
A babcia też nie, ja mieszkam w Śląsku, ale nie mam jakoś bardzo Ślązaków w rodzinie.
Coś takiego.
Jedyne co wiem o swojej rodzinie, to że mam ród taki, Jezu, jak to powiedzieć poprawnie, hrabski, hrabiowy.
Hrabski.
<laughs> I usprawiedliwiam się tym, kiedy nie chce mi się czegoś robić, że po prostu moją prababcię ktoś kiedyś wysługiwał i po prostu objawiły się te geny u mnie.
A ty po prostu jesteś z tego rodzaju, co szlachta nie pracuje, tak?
<laughs> O nie, najgorzej! Jezus Maria, ja w ogóle jak zacząłem tak dbać o mój wizerunek, to tak mówię, przeskroluję sobie Facebooka na sam dół moją oś czasu. Ile ja się razy za głowę złapałem.
A daj mi te girsy.
Masz girsy. Co mogę zrobić, bo się czuję bezużyteczny?
Możesz zasadzić grządki, proszę.
Yeah! Zabijesz mnie, jak będzie nierówno.
Absolutnie nie.
Jakby to robię bez geometrical placement. A, pff, nie ten przycisk.
A gdzie... Przepraszam, a gdzie są girsy? A, w mojej kieszeni. Dobra.
Spokojnie, to się...
To jeszcze złoto potrzebuję. <laughs>
Oddam ci się cały.
Dziękuję. No i teraz ogólnie jestem zadowolona.
Co się stało?
<clears throat> Nic, nic. Absolutnie nic. Mamy jeden mniej krzaczek.
A czemu?
Dla dobra, dla większego dobra.
Mhm.
<laughs>
Ale dobrze, że tam nie dla mniejszego zła czy coś.
A, tutaj... Nawet taki potencjał był na żarcik. Nie przygotowałem sobie żadnych żartów. Zaraz wejdę na jakieś jeja.pl. <laughs>
Ojejku.
O, to ja mam taki żart. Nie z jeja.pl, nie z jeja.pl, spokojnie. Że... Czekaj. Żeby go nie spalić, bo to już będzie masakryczne. Wiesz, czemu w Krakowie kupują chipsy?
Mm.
Lejsy, znaczy lejsy. Szczegółowo lejsy.
Mhm, czemu?
Żeby po otworzeniu ich pooddychać świeżym powietrzem.
Mhm. Okej.
Weź chociaż poudawaj, że cię rozśmieszyło, będę się lepiej czuł.
Znaczy, wiesz co, powiedziałabym, że ogólnie śmieję się tylko z tych dowcipów, które nie znam, wiesz?
A, okej, to trochę lepiej się czuję, dzięki.
No, to nie jest tak, że ogólnie ten dowcip jest nieśmieszny czy coś.
Znaczy ja mam lepsze dowcipy, tylko nie tutaj, <laughs> nie teraz.
Nie tutaj i nie teraz. No okej. Więc tak, dobra, jesteśmy troszeczkę już bardziej ogarnięci, jeżeli chodzi o życie nasze tutaj. No nie da się ukryć, że ta baza wygląda już przefantastycznie.
Dokładnie. I jest cudowna. Myślę, że przeżyjemy tutaj tak długo, że będziemy musieli się sami zabić, żeby przerwać serię.
A ja tak patrzę ogólnie na tą naszą plantację borówek, no i ogólnie jestem usatysfakcjonowana.
Jest jaka, bo przerwało?
Jestem usatysfakcjonowana.
Jest!
<laughs>
<laughs> Spokojnie, dasz radę.
Jestem bardzo zadowolona z jakości grządki.
Dobrze. O Boże.
<laughs> Przepraszam.
Jezu, świetnie, świetnie. Dobrze, dobrze, że istnieje coś takiego jak montaż.
Tak, tak. Montaż jest bardzo ważny.
Jest bardzo... Kiedyś nie lubiłem montażu, ale od kiedy dbam o wizerunek, jest dla mnie jak zbawienie.
A ja zgorszyłam wszystkie możliwe pająki, jakie mogły być. Zaatakowałam im kumpla i wszystkie poszły z odsieczą.
Hej, wilczek. Zostaw mnie, co? Dzięki. Jak się posłuchał. Mamy bardzo dużo pszczół w ogóle chyba. Nie wiem, czy tylko ja mam takie wrażenie.
Fantastycznie. Bardzo dobrze. Wiesz co?
Gorzej na wiosnę, ale...
Będziemy kolejnego dnia już kończyć.
Dobra.
Meteoryt tu uderzył w ogóle. Meteoryty. W ogóle, czy tylko ja mam wrażenie, że gekony przodem do nas wyglądają bardzo dziwnie?
Czy ty już coś pochowałeś? Nie wiem, nie wiem. Nie zastanawiałam się nad tym.
W sensie to tak zawsze tak było na przykład, nie wiem, czy oglądałeś Fineasza i Ferba.
Dawno, dawno temu, ale wiem, o co chodzi.
Fineasz miał tą swoją taką głowę w literze P, nie?
Mhm.
I ktoś kiedyś uchwycił klatkę, jak Fineasz był obrócony tak totalnie nosem do kamery jakby, nie?
No.
Też wyglądał tak mega dziwnie, bo miał taką chudą tą twarz. To coś w tym stylu z tymi gekonami.
Mhm. Czy wiesz co, tak ogólnie jeżeli chodzi o te wszystkie kreatury z Don't Starve'a i tak w ogóle, ja bardzo lubię te wszystkie pluszaczki, które Klei wypuszcza. Bardzo, bardzo bym chciała mieć tego Glomera.
Tak,
Ogólnie.
robią super robotę z tym, w sensie mam chyba dwie albo trzy gry takie, w sensie teraz sobie nie przypomnę tytułu, ale wiem, że kiedyś miałem z nimi podobne wrażenie, że sam produkt jest <laughs> dobry, w sensie w tym przypadku gra, ale to, co robią innego, czyli w tym przypadku pluszaki, jest jeszcze lepsze.
Ja ogólnie mam w kolekcji mam i bawołka, mam Chesterka i mam jeleniocyklopa. Ogólnie mój chłopak się zaczął obawiać, że w końcu już tam no nie wystarczy mu tych maskotek, żeby na poszczególne jakieś tam rocznice i nierocznice mi tego kupować.
O nie! Będzie do Klei pisał.
Tak.
<laughs> Weźcie, wypuśćcie coś nowego!
Dobra, w końcu dojdzie do tego, że powie ten, napiszę do nich list, proszę weźcie ten, zróbcie maskotkę kupy bawoła, bo nie mam co dać swojej dziewczynie. <laughs>
Ej, byłoby tak genialna! W sensie... No to by była totalnie replika emotki, nie? Ale...
Ale wiesz, no podpisane jako Beefalo Poop, prawda? <laughs>
O. <laughs> Tak, to by dodało...
Wszystkie pluszaki, nawet jeżeli by to była kupa bawoła, ja bym łyknęła od Kleja.
<laughs>
I wiesz co, może tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć już ten odcineczek. Dziękuję Ci ślicznie tutaj za towarzystwo dzisiaj.
Tak.
Mówiła do Was Pan Kawia i był ze mną Piotruś.
Ja tobie również. Hej.
Tak, i widzimy się już w kolejnych materiałach, które już niebawem, i zachęcam też do zajrzenia w opis, gdzie znajdziecie ogólnie link do kanału Piotrka. Pa!
Pa, pa!